Witam Państwa w imieniu Telewizji Zabrze. Zobaczmy, co wydarzyło się w Zabrzu.
W sali sesyjnej zabrzańskiego ratusza odbyła się kolejna sesja Rady Miasta Zabrze. Zmiany budżetu miasta na 2024 rok oraz zmiany wieloletniej prognozy finansowej miasta Zabrze na lata 2024-2028. Między innymi takie uchwały rozpatrywane były podczas lipcowej sesji Rady Miasta. Ważnym punktem była obecność na sesji prezesów miejskich spółek. Omawiano sytuację bieżącą i to, jak wygląda kwestia finansowa danej spółki. Prezesi miejskich spółek odnieśli się także do zadawanych im pytań. Radni pytali m.in. o to, jakie były zyski i straty za rok ubiegły i co było przyczyną tego, że miejskie spółki wygenerowały straty. Padały także pytania o zmiany i liczbę członków zasiadających w radach nadzorczych spółek, stan zatrudnienia oraz koszty promocyjne kampanii billboardowej. Podczas tej sesji została także podjęta uchwała w sprawie określenia zasad zbywania, nabywania i wykupu obligacji komunalnych, które miasto zamierza wyemitować w 2024 roku w wysokości 35 milionów złotych.
Jeżeli chodzi o 75 milionów złotych, tu pan radny pytał, dlaczego nie pokryliśmy z 75 milionów złotych tych składek zaległych. Nie można było pokryć tych składek zaległych, ponieważ 75 milionów złotych było to zadłużenie i jest zadłużenie krótkoterminowe. Czyli to jest zadłużenie tylko i wyłącznie takie jak rachunek, kredyt w linii odnawialnej. To nie pozwala nam na wprowadzenie środków do planu budżetu miasta. Stąd nie było możliwości, żeby te 75 milionów było przeznaczone na jak gdyby wprowadzenie do planu tych środków i pokrycie tych składek. One umożliwiają bieżące płatności z rachunku bankowego miasta Zabrze.
Państwo już dzisiaj kilka razy usłyszeli o tym, jak kiepska sytuacja jest w większości spółek i jak na początku tego roku brakowało środków na wynagrodzenia dla urzędników, mimo tego, że byli oni zatrudnieni w urzędzie. Natomiast to tylko pokazuje na wielu różnych przykładach, jak wygląda sytuacja finansowa miasta. Podobnie jest w budżecie poszczególnych wydziałów. Są wydziały, które mają zrealizowany budżet już w czerwcu na poziomie 90%, a to znaczy, że za 10% powinny przetrwać do końca roku. Te same wydziały rok temu w analogicznym okresie były na poziomie realizacji budżetu 50-60%. Więc w miarę proporcjonalnie w stosunku do tego, na jakim okresie roku się znajdujemy. Jeśli chodzi o ponowną emisję obligacji, to nie planujemy jej w tym roku i proszę mi wierzyć, że gdyby było inne rozwiązanie, żeby w tym roku nie emitować ani tych 75, które są przeznaczone na to, były przeznaczone na to, żeby utrzymać płynność finansową, czyli na to, żeby nie wyłączyli nam prądu w budynku Urzędu Miasta i żeby były pieniądze na wynagrodzenia dla pracowników, to nie sięgnęlibyśmy po te środki.
Gdyby Regionalna Izba Obrachunkowa dała nam trochę więcej czasu na to, żeby spłacić, i tu jeszcze raz podkreślam, zaległości, za które ja osobiście nie czuję się odpowiedzialna, to z całą pewnością nie prosilibyśmy Państwa dzisiaj o emisję kolejnych obligacji. Natomiast jeśli chodzi o to, czy będziemy emitować obligacje jeszcze w tym roku, nie, mam nadzieję, że nie. Natomiast jeśli chodzi o to, czego jestem zwolenniczką, to na pewno tego, żeby brali Państwo pod uwagę jedną rzecz. W tej chwili nasza obsługa długu, Pani Skarbnik, proszę mnie skorygować, jeśli się mylę, ale wynosi około 60 milionów złotych rocznie. Czyli samo to, że mamy tak duże zadłużenie, wynosi 60 milionów złotych rocznie. I uważam, że to jest pewna możliwość do tego, żeby zastanowić się nad restrukturyzacją tego zadłużenia, żeby zmniejszyć koszty obsługi tego długu, który mamy w tej chwili. Na pewno musicie mieć Państwo świadomość tego, że na to, co stało się z tymi 75 milionami, odpowiedzią jest również to, że nie tylko wydziały w Urzędzie Miasta mają problemy z finansami, ale również jednostki. Na pewno Państwa uwadze nie uszło to, że spora część dyrektorów jednostek, wbrew temu, że nie otrzymała polecenia pisemnego, a jedynie ustną informację, proszę dać podwyżki wszystkim pracownikom, takich podwyżek udzieliła. Problem polega tylko na tym, że w tej chwili tym jednostkom brakuje środków na to, żeby dotrwać do końca roku. Więc zwracają się do miasta o to, żeby dotacje, które otrzymały, były zwiększone. Problem tylko polega na tym, że my jako miasto tych zwiększonych środków nie mamy. W związku z tym po to, żeby łatać dziury, między innymi po to były potrzebne te 75 milionów. W tej chwili tymi 35 również będziemy starali łatać się to, na co pieniędzy już nie mamy.
Uwieńczeniem pierwszego turnusu półkolonii Lata z teatrem był spektakl Plastusiowy pamiętnik w adaptacji scenariusza Zbigniewa Stryja. W jaką postać się dzisiaj wcielicie?
Ja ołówek.
Ja jestem scyzoryk.
Trudne role?
Nie.
Tak średnio.
Jak długo się przygotowywaliście?
2 tygodnie. Dobrze nam szło.
Jest fajnie, czasami gramy w gry, w mafię.
Chodziliśmy do parku 12C, było tam fajne, 5 godzin byliśmy. Bawiliśmy się, fajnie było.
Ja jestem gumką myszką, co ciągle skacze, wierci się i robi gwiazdy. Najpierw występowaliśmy, sobie robiliśmy tam próbę, a potem zaczęliśmy robić na scenie próby i teraz będziemy przed wszystkimi występować.
Bardzo fajnie było. Było przyjemne, śmieszne, fajne.
Świetny był występ, naprawdę. Przyszedłem tutaj, bo mój kolega występował i pozytywnie się zaskoczyłem.
Bardzo fajnie.
A co najbardziej?
Najfajniej? Plastuś.
Świetne, naprawdę przedstawienie teatralne. Bardzo nam się wszystkim podobało. Przyszliśmy z całą rodziną. Dzieci uczestniczą już drugi raz w tych półkoloniach i naprawdę są bardzo kreatywne.
Bardzo mi się podobało. Bardzo.
A jak dzieci dały radę?
Dały, dały. Szczególnie moja córka, która była tutaj lalką, w takiej białej sukience ze wstążkami zielonymi. Córka się tremowała, ale myślę, że chyba wszystko wyszło bardzo dobrze.
Co pani uważa o takich półkoloniach?
Że są bardzo dobre dla dzieci, dla ich rozwoju, no, osobistego. Myślę, że super.
Na dzisiaj to już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i życzę miłego popołudnia.